Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
Mistrzostwa Europy przed nami. Polska jest z Francją, Szkocją i Węgrami w grupie. Mecz ze Szkocją. Mecz z Węgrami. 2-0 GG. Przed nami mecz o wyjście z grupy. Jadymy z tematem. Let's go! Wyszliśmy z grupy. Na Mistrzostwach Europy w ćwierćfinale zmierzymy się z Portugalią. Tyknęliśmy dzięki Krychowiakowi, który strzelił. Idziemy do półfinału Mistrzostw Europy. Widzimy się w highlightie z tego spotkania. GG. Mistrzostw Europy. Polska, Francja. Wygraliśmy z Francuzami 3-1. Krychowiak, Milik. Nawet dwie bramki Krychowiaka w finale. Co? Jestem z nich dumny. Żadny kontakt z reprezentacją Polski. Copa, Supercopa Italii. Bramka na 3-0. Chciał zagrać w tym meczu UEFA Super Cup. Gramy z Borussią Dortmund. Artur dwie bramki, Kulusevski jeden dorzucił. Easy peasy lemon squeezy. Dla nas BVB. Rozpoczynamy nowy sezon 2024-2025. Atalanta zmierzy się z rezerwami naszymi. Remis. Naprzód z Benevento, które jest pierwsze w lidze. W pierwszej kolejce. Juniorzy naprzód. Aha, drugi remis w drugim meczu. Zły początek sezonu dla Juventusu. Robimy sobie transfery na początku sezonu w moim klubie. Ramsey sprzedany do Interu, za darmo przyszedł Białek. Bernardeschi sprzedany do Manchesteru City. Vergara wypożyczony do Benevento. A Rovella wypożyczony do Fulham. Juve 13, Bolonia 14. Rezerwy zapraszam do walki.
W końcu zwycięstwo w tym sezonie. Do boju, do boju, rezerwy zagrają. Ciężki mecz, 3-2 zwycięstwo. Parma. Uhuhu, uhuhu. Szczęsny i spółka do boju. 4-2. Au. Gramy z Cagliari, które jest praktycznie na samym końcu stawki. Juniorzy, pokażcie, na co was stać. Marczyk i Jeremi zdobywcami bramek na 3 punkty dla nas. AS Roma, drugie miejsce w tabeli w chwili obecnej ma. Ciekawostka, lecimy w nich. Bum, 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 pykamy ich 2-1. Drugi mecz w fazie grupowej Ligi Mistrzów. AS Monaco. Juniorzy do boju, na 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 na. Juniorzy wygrali z Monaco 3-1. Ololo. Interowi w tym sezonie nie idzie, ale mi przykro. 1-0 Artur. Dobrze. Do boju przeciwko Genui. Ruszamy z juniorami. Ty, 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 ty. Gomez strzeli. Za. Ty, ty, ty. Przed nami mecz z Salzburgiem na wyjeździe. Juniorzy czy rezerwy? Rezerwy. 2-1 Almada, Kulusevski. GG. Przeciwko Crotone. Juniorzy. Skandal trochę. Mecz z Sassuolo. Zagrajmy nasze rezerwy. Dobrze. Naprzód przeciwko Sampdorii, juniorzy. Pokażcie, na co was stać. To remis, skandal. Rewanż z Salzburgiem. Rezerwy. Bardzo. Po doskonałym starcie Milanu spadli na 6. pozycję w lidze. Nie możemy się zatrzymywać. Gramy. Wygrana 2-0. Artur. Do boju przeciwko Lazio, które zajmuje 9. miejsce. Mierzy się nasz skład rezerwowy. Zremisował 2-2. Wierzę, że w meczu ligowym rezerwom nie poszło, ale za to w Lidze Mistrzów jak najbardziej mogą to odbudować.
Mecz z Napoli na szczycie. Do boju. Dybala, Rossi. W boju przeciwko Weronie. Wysyłamy naszych juniorów. Zremisowali jedynie. Naprzód Monaco zmierzy się z naszymi rezerwami. Wygraliśmy dzięki Jeremiemu 1-0. Meczyk z Fiorentiną. Pierwsza drużyna do boju. Bum, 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 Theo Hernandez oraz Dybala strzelają dla nas. Tu, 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 tu. Derby Turynu. Rezerwy do przodu. I do boju. Almada, Bary strzelcami dla nas. I lecimy. Udinese naszym rywalem. Rezerwy niech sobie zagrają. Wygraliśmy 2-1. Almada i De Ligt. Lecimy z Pesa. Rezerwy niech sobie zagrają. Rozbiliśmy ich 3-0. 1/8. Juniorzy zdobywcami bramek. I Genua kolejnym rywalem. Juniorzy w pucharze dobrze zagrali. Zobaczmy, jak zagrają w lidze. Wygrali 2-1. Mecz na szczycie. Gramy z Interem.
So can we just slow down? The only thing
1-1. <clears throat> Ćwierćfinał Coppa Italii. Juniorzy do boju. Bum, bum, bum. 4-2. Czyżby Artur strzelił? O, nie kurde, chłopaku. Nowe okienko nowych. Wypożyczyliśmy Brownie do Willem 2. Preston. Sandovala do Hueski. Jeremiego do Schalke. Do Dortmundu. Oraz Wójcika do Bragi. Lecimy. Sassuolo.
Pajace. Naprzód przeciwko Crotone na wyjeździe juniorzy. Pokażcie, że na coś was stać. Pawlak. Bramki strzelił. Coppa Italia, półfinał Inter Mediolan przyszedł. Pierwsza drużyna w boju.
Rocking round the clock
Artur i Almada. GG.
front of us.
Do boju. Gramy z przedostatnią drużyną w lidze. Juniorzy
So can we just
wygrywają 3-0. Goli strzelają bramki. I 1/8 finału Ligi Mistrzów.
is lay here next to you?
Zawodników. Wygrywamy 2-1. Zobaczmy, jak sobie nasze rezerwy poradzą.
Embrace the love we
Almada oraz dają bramki. Verona kolejnym rywalem. Moi juniorzy. Pawlak, Włodarczyk pyknęli sobie Veronę. I do boju rezerwy 3. Przechodzimy dalej. Przed nami mecz z Parmą. Juniorzy. Do boju. Białek fajnie. Rewanż z Barceloną w Turynie gramy. Już na pewno było. Dybala i Rossi mają formę. Nic. I tak. My awansujemy dalej. Naprzód. Bolonia. Rezerwy. Garner oraz De Ligt. I nam 3 punkty. Spotkanie z Udinese. Dybala chce zagrać. Pioli, Kulusevski i Rossi. Przed nami derby Turynu. Przed nami pierwszy mecz ćwierćfinałowy z Manchesterem City. 3. Co tu się oddupił? Rewanż z Manchesterem City na wyjeździe obecnie będzie widać. Pierwsza drużyna. Dobrze, De Ligt. A, bo Jesus został w 39 czerwoną. My musieliśmy jeszcze odrabiać straty. Aha, to nieźle. Przed nami mecz z Atalantą. Do boju.
Mecz na szczycie z Milanem. Do boju. 4-2. Pyknęliśmy Milan. Juniorzy, zagrajcie sobie. Przed nami półfinał, mecz numer 1. Gramy. Artur i Dybala porobili kartę, żeby prowadzić Manchester City. Wątpię. Mecz na szczycie kolejny, tym razem z Romą. Czeni, może będzie na łatwo. No jaki mecz walki, kurde. Dybala dwie i Bitik, czyli nasz obrońca środkowy, też jedną dorzucił. Nami rewanż w Monachium. 3-1 rozbiliśmy. Cagliari naszym rywalem. Juniorzy do przodu. Nie no kurde, tylko remis. Napoli kolejnym rywalem stopu. Pierwsza drużyna do przodu. 7 strzałów, jedna bramka. Skuteczność do poprawy. Coppa Italii. Pierwsza drużyna do boju. Szynku. Fagioli, dwie bramki Rossiego. Mi. Ostatnia kolejka Serie A. Lazio naszym rywalem. Juniorzy niech to zagrają. Dostali sromotny wpierdziel mistrzów. Szczęsny i spółka do boju. Tu. Przypieczętowali zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Obroniliśmy tytuł kolejny raz. Podsumujmy sobie sezon. Pierwsze miejsce w lidze. Jedną porażką, 12 remisami, 25 zwycięstwami. Plus minus 37. Dobry wynik. Wygrana w Supercopa Italii. Torino na drodze. Inter Mediolan w finale. Graliśmy Ligę Mistrzów.
W 1/8
Darkest night, I saw
w ćwierćfinale Manchester City, z którą
a sense of threat that I can't forget.
w półfinale pyknęliśmy Bayern München 5-1. W finale Liverpool 3-0 pokonaliśmy.
Dzięki za oglądanie odcinka.
Ligę Europy wygrała Sevilla.
Mam nadzieję, że się podobał. Załapkujcie, napiszcie komentarz.
Świata.
Do zobaczenia
Polska zajmie pierwsze miejsce przed Anglią.
na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.